Wiesz co, mogę sięgnąć po tą broń cholerną? Przydałaby mi się. Nie mogę. Szkoda. W takim razie sprawdźmy ten ślad teraz. Też nic ciekawego, co? Coś pominąłem. Musiałem coś pominąć. Te pyłki orchidei mi się nie podobają. O, dobra, coś nowego. Hmm, najwidoczniej nic.
Ta sama marka opon, co w aucie, którego szukam. Czy samochód zabójcy tu był?
Chyba jednak coś znalazłem. Do jasnej cholery, no. Nie mam pojęcia już. Co to jest?
Jakieś ślady niebieskiej farby. Te same ślady opon. Nie ma wątpliwości. Samochód zabójcy tu był.
Chyba został przemalowany, wiesz? Cudnie. Jednak na coś trafiłem. Wszystkie należą do szajby? Czy może jest ktoś, kto... Tu nie... Jakiś inny ślad. Hmm, dobra, nie mam, nie bardzo nie mam pojęcia, co mam tu zrobić. Okej, tam coś jeszcze jest. Tylko nie mogę przejść, bo się zblokowałem. Aj, ta kamera nie jest za dobra. Toporne strasznie sterowanie w tej grze jest. Dobra, tu jeszcze nie sprawdzałem. Sorry, że tak długo to trwa, ale no to nie jest proste, więc... Tylko nie może znowu nic, nie, nie jest nic istotnego. Dobra, to ja już nie mam pomysłu.
Tutaj coś jest? Podziękowałbym za małą pomoc, wiesz. Prawda? Nie wiem, jak się okaże, że coś było blisko, to ja to po prostu wytnę. To jest bez sensu, żebyście... Słuchaj, czy ten samochód nie jest przypadkiem... To nie jest ten samochód? Do jasnej cholery, no. Dobra, weź to, schowaj w takim razie. Możesz to podnieść? Nie możesz, no masakra, zaraz się wścieknę. Nie mam pojęcia, co mam to zrobić. Każdy z tych śladów już sprawdziłem. Jest ewidentnie głupie.
Rozmiar dziesięć. Prawdopodobnie gość.
No nie, teraz znalazłem coś nowego. Dobra, tutaj już byłem najwidoczniej, bo gra mi nie pozwala. W ogóle się nie... Weź, możesz się przesunąć, dziękuję ci bardzo. Raz pierwszy się wściekam na tą grę. No i co mi powiesz? Nic mi nie powiesz. Cudownie. Dobra, na serio nie mam pojęcia, co tu jest. E, najprawdopodobniej to wytnę. O, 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 dobra, dobra, chyba znalazłem. Podnieś to. No to chyba mamy problem. Uważaj, pewnie jest za tobą.
Jeden z twoich kumpli zadawał za dużo bydła. No i trzeba mu było zalutować gębę.
A jednak wziąłeś pistolet. Myślałem, że nie masz.
Łapy na głowę, psie! Nie mam teraz czasu na zabawy. Zejdziemy sobie z widoku i załatwimy cię jak trzeba.
Hmm. R jeden. Świetnie. A gdzie twoje karate czy jiu-jitsu, inne rzeczy? Auć. Bok, bok, uciekaj. Drugi. Świetnie. Mimo że jest wielki, jest też powolny, więc wykorzystaj to.
Jak na razie idzie bardzo dobrze. Nie wiem, czy, czy bardziej on się rozwala, czy ja. Spostrzel go wreszcie w nogę.
Dość tego pierdzielenia. Masz mi opowiedzieć o gościu w niebieskim samochodzie.
Chuj ci w dupę złamasie!
Chcesz w kolano? Atak.
Złamałeś mi kinol, pało!
Może metoda Blake'a się jednak sprawdza.
Tak! A zaraz rozwalę ci łeb. Sypiesz wszystko.
Nie boję się ciebie, panie C S I. Nie masz jaj!
A, czy, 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 czy nacisk.
Nie będę tracić czasu, Jack. Chcę wiedzieć, czyj to samochód.
Gówno mnie obchodzi, czego chcesz. Nie jestem kapusiem. Lepiej od razu mnie zgarnij, gnojku.
Mm, benzyna.
Lubisz fajerwerki, Jack? Bo założę się, że te zbiorniki mogą dać czadu.
Kurwa, stary z wachą nie ma żartów!
Powiemy, że to był wypadek. A raczej ja opowiem, że to był wypadek, bo ty już nie będziesz w stanie w ogóle mówić, nie, Jack?
Nieźle pierdolnięty z ciebie złamas, odbiło ci, stary?
No proszę, to na nadzieję podziałało.
Nie znam tego gościa w ogóle. Chciał, żebym pozbył się trefnego wozu i dał mu nowy na lipnych blachach. Miał kasę, a ja nie jestem ciekawski. Powiedział, że mam dać znać jakiemuś Paco z tej, no, błękitnej laguny. To wszystko, co wiem.
Dokończymy naszą rozmowę na posterunku. Jesteś aresztowany. Masz prawo zachować milczenie. Wszystko...
No pięknie.
Jezu, nie teraz. Wszystko, co powiesz, może i będzie...
Hej, <laughs> chyba masz jakiś problem, facet.
R jeden.
Co? Teraz puszczają ćpunów do F B I?
No pięknie.
Boże, błogosław Amerykę.
Boże błogosław. Ech, no nie jest zbyt dobrze.
No to teraz pomogę ci rozwiązać problem z uzależnieniem, panie Miami Vice. Raz na zawsze.
Przyjaciel ma kłopot. Nie no, kurczę, jasne. Teraz do, teraz do zgniatarki, tak? Dobra, w takim razie... Nie. Ja nie lubię czarnuchów. Miałem pistolet zapasowy, pamiętam. Palnij go wreszcie. Mm, trójkąt? Jak ty to złapałeś?
Już walnij wreszcie z niego. Świetnie. Radzę ci się pośpieszyć, wiesz? I to szybko! Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, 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 do góry, do góry, stary. Nie chcę sprawdzać, czy w tej grze można umrzeć, naprawdę nie. Skacz, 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 skacz. Świetnie. Uff, było blisko. No nie, jeszcze go wcięło. Nie ma. Teraz ci skopię dupę. Po prostu ty czarna nygo. W łeb go wali wreszcie. Coś ślisko jest. Aj. Świetnie. Bok. Ależ wielkie bydle normalnie, no. Ała. Tak, kurde, masa mięśni. Dawaj go, Jaden. Szlajcie. Mam wrażenie, że ten pad czasem nie działa tak, jak powinien. Nie lepiej by się grało na move'ie. Auć. Rot, orzesz, mordę. Widzisz, jedziesz bez Blake'a i od razu są problemy, ała. Dawaj, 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 dawaj. No, pokaż mu, pokaż mu. Jeszcze masz siłę. Nie nauczyć ci tego na treningu? Dawaj. Świetnie. Znowu kółko. Jak mam pokonać tego bydlaka? Jest za duży, za silny i w ogóle. Wielki złamas, czarny nyga. O, świetnie. O, się załatwiłeś, koleś. No proszę. I mamy nowe kafelki. Świetna robota, Jaden. Naprawdę. Pogratulować. Dobrze, dobrze ci poszło. Blokowujesz nowy bonus. I mamy epizod ze Scottem Shelby.
Dobrze, ale dziękuję wszystkim za uwagę. To już w następnym odcinkach. Hejka.